Innego szczęścia ja nie chcę mieć, żeby on nie pił i kochał mnie. Innego szczęścia ja nie chcę mieć, żeby tak mogło być, żeby wciąż młodym być, żeby nie płynął czas i nie postarzał nas, żeby tak mogło być, żeby wciąż młodym być, żeby nie płynął czas i nie postarzał nas. Ale mi Pan Bóg takiego dał, że wódkę pije i w karty gra. Nie jest on ładny, nie kocha mnie, nie miałam szczęścia, on kocha nie. Nie jest on ładny, nie kocha mnie, nie miałam szczęścia, on kocha nie. Żeby tak mogło być, żeby wciąż młodym być, żeby nie płynął czas i nie postarzał nas, żeby tak mogło być, żeby wciąż młodym być, żeby nie płynął czas i nie postarzał nas. Mogło być, żeby wciąż młodym być, żeby nie płynął czas i nie postarzał nas, żeby tak mogło być, żeby wciąż młodym być, żeby nie płynął czas i nie postarzał nas.
Szanowni Państwo, 12 lat na scenie, ale i tak jest trema. Widzicie? Lecimy dalej. O, Jasiu, Jasiu. Mamy od Janka do Iwanka, to i mamy Jasia. Zapraszamy.
Nie ma.
O Jasiu, Jasiu, nie marnuj czasu, hej, ożeń się, bo jest dziewczyna tak jak malina, serdecznie kocha cię. O Jasiu, Jasiu, nie marnuj czasu, hej, ożeń się, bo jest dziewczyna tak jak malina, serdecznie kocha cię. O Jasiu, Jasiu, nie marnuj czasu, hej, ożeń
A tak myślałam, bo ciebie nie ma. Przed momentem.
Słodkie kochanie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
O Jasiu, Jasiu, nie marnuj czasu, hej, ożeń się, będziesz miał panie, słodkie kochanie, no i ucieszysz się. O Jasiu, Jasiu, nie marnuj czasu, hej, ożeń się, i nie kościele, i zrób wesele, to zabawimy się. O Jasiu, Jasiu, nie marnuj czasu, hej, ożeń się, i nie kościele, i zrób wesele, to zabawimy się. Będziemy hukać, będziemy śpiewać, hej, wesoło, na stare lata to będziesz tata, będzie ci wesoło. Będziemy hukać, będziemy śpiewać, hej, wesoło, na stare lata to będziesz tata, będzie ci wesoło.
Zawsze można liczyć.
Poszła Kasia, poszła Kasia na przechadzkę.
Oj, jak dobrze było w tym lesie. Kiedy ciemno pod murami z słońcem siedziała, nikt nie widział, nikt nie słyszał, jak się kochała. W lesie ciemno pod murami słońcem siedziała, nikt nie widział, nikt nie słyszał, jak się kochała. Oj, oj, jak dobrze było w tym lesie. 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 Kiedy do domu córka wraca, mama pyta się: córuś moja, coś robiła w tym ciemnym lesie? Kiedy do domu córka wraca, mama pyta się: córuś moja, coś robiła w tym ciemnym lesie? Oj, oj, jak dobrze było w tym lesie. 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 Minął miesiąc, minął drugi, nie była sama. Obejrzenia się spełniły, Kasia syna ma. Minął miesiąc, minął drugi, nie była sama. Obejrzenia się spełniły, Kasia
Pięknie Państwu dziękujemy. Przedstawię Państwu nasz zespół, bo mamy nowy skład oczywiście. Akordeon Łukasz Drozd, drugi akordeon Karol Moszonka, przypomniałam sobie, przepraszam. Nowy nasz nabytek, mamy nadzieję, że z nami zagości. Młody człowiek, czyli my się prędzej, w cudzysłowie, zestarzejemy, aniżeli on. No i na bębnie gra Piotrek Strzelczyk oczywiście. Znacie Piotrka, prawda? I w kolejności Ala, Irenka, Ludwik, Teresa, Marysia, Ziutka, Zosia, Wandzia i Danusia. Mnie to wszyscy znacie, prawda? <laughs> I ja jestem z wami zawsze, ciałem i duszą. Serdecznie wam Państwu dziękuję. Statywy wam zostawiamy, także spokojnie możecie bez statywów tutaj wchodzić. Dziękuję zespołowi. A ja jeszcze chciałabym tak gwoli, bo po prostu pamięć już taka jest, jaka jest, a i tremę też mam, wyobraźcie sobie. Wszyscy się dziwią, a jednak. Ja zapomniałam, gdzieś tam przeleciałam tych sponsorów i zapomniałam, szanowni państwo, o naszej koleżance, która nas zawsze wspiera, nie wiem, Jadzia Keller jesteś?
Nie ma Jadzi. Jak mi przykro. Jadzia Keller również jest naszym sponsorem, także podziękowanie do niej również dotrze. To jeszcze raz przepraszam cię, Jadziu, jak słyszysz mnie gdzieś tam przez otwarte okno. Także ja cię bardzo serdecznie przepraszam.